No zobaczcie. Główne narzędzie mapowe. Smartfon załadowany odpowiednią mapą. Uchwyt dla biegaczy. No i biegam sobie z tym na lodzie. I właśnie idę na twardy cypel. W sobotę tu się nic nie wydarzyło, dam mu jeszcze jedną szansę. Odwilż idzie, lód zaczął śpiewać. No i takich tutaj widoków jest sporo. Strachu nie ma, bo jest stabilny, ale po prostu wiadomo, czemu okonie nie współpracują. Przez chwilę miał być rekordowym okoniem, ale jak zaczął trząść łbem, to było wszystko jasne, ale głęboko zeżarł. Dobrze, że łowię tak jak łowię, bo zabrałbym mi ją i po prostu chodziłby zakolczykowany. I poszedł. A dzisiaj okonie nie współpracowały. Podejrzewam, że tutaj ta odwilż, która ma mieć miejsce od jutra pojutrze, mój region jest na styku e, tych stref odwilżowej i mroźnej i po prostu okonie zamknęły pyski. Wszystkiego skończyło się jednym palczakiem, którego nie podniosłem, nawet bo spadł po drodze. Z blatów płytkich, głębszych ryby dosłownie wymiotło. No po prostu tak też i bywa. Ozdobą wypadu był wymiarek szczupaczy, który szczęśliwie nie zabrał mi na wynos balansówki. Shodowałem go i niech sobie tam czeka na tarło i tyle. Także udany dzień mimo wszystko, bo każdy dzień na lodzie jest lepszy niż przed komputerem, klikając, podziwiając cudze zdjęcia. No i do następnego razu. Patrzcie, jakie to jest małe i zgrabne. Króciutki sznek, dwadzieścia centów szerokości. Eee, muszę poszukać klej do gwintów, bo te wkręty, którymi mocowane są noże, one lubią się luzować od wibracji przy wkręcaniu i wtedy nóż lata i jest problem. O, tu jest oryginalny komplet noży. Noże są prawostronne, półokrągłe. Jest szansa, że po prostu narożniki się nie będą obłamywały, bo tutaj tym kręcić to trzeba mieć trochę siły. Zobaczymy, jak to się ułoży. Może kiedyś, kiedyś jakieś mieszadło do betonu, do zapraw albo duża wkrętarka będzie kręciła za mnie, ale póki co jest Rzemiosło ze wschodu w postaci Nero dwusetki. Mogę teraz topić tego Mega Live'a, łowić w tym otworze, będzie wygodniej i szybciej. Chociaż ręce będą czuły dużo, dużo mocniej niż te otwory od świdrów, którymi posługuję się normalnie.